Przygotuj ze mną pyszną turecką baklawę z ciasta filo i orzechów. W tym filmie pokażę Ci moją ulubioną wersję baklawy, która zawsze się udaje. Zaczynamy od przygotowania syropu. Do syropu potrzebujemy 4 szklanek białego cukru kryształu, 3 szklanek wody i 2 plasterków cytryny. To ważne, żeby ten syrop cukrowy przygotować, zanim będziemy się zabierać za robienie samej baklawy. Zasada jest taka, że albo syrop, albo baklawa będą gorące podczas zalewania baklawy syropem. Gdybyśmy użyli gorącego syropu do zalania gorącej baklawy, to może się to skończyć tym, że nam wyjdzie coś takiego jakby zakalec, ale to już warto sobie samemu spróbować i zrobić taką wersję, jak się lubi, bo może się akurat okazać, że będzie nam się podobać zalanie gorącej baklawy gorącym syropem. To już jest kwestia indywidualna. Ja raczej zalewam gorącą baklawę ostudzonym syropem cukrowym, który przygotowałam przed robieniem ciasta. Cukier z wodą gotujemy około 10-15 minut. On ma zmienić delikatnie konsystencję i zrobić się taki żółtawy. Nie ma być już wodnisty, tak jak na początku, kiedy cukier tylko się rozpuścił. Czyli on będzie miał konsystencję takiego delikatnego syropu do przygotowywania napojów. Ale też warto pilnować, żeby nie był zbyt gęsty, bo wtedy baklawa nam się scukrzy. Pod koniec przygotowania syropu dodajemy 2 plasterki cytryny. Warto tą cytrynę wcześniej umyć i sparzyć po to, żeby nie wdarły nam się tam różne substancje, które w takiej cytrynie, w skórce takiej cytryny mogą być. Kiedy nasz syrop ma już odpowiednią konsystencję, czyli nie jest taki lejący, zabieramy się za zwijanie baklawy. Syrop przygotowany z 4 szklanek cukru wystarczy nam na około 500-600 gramów ciasta filo. Ja używam tutaj 2 opakowań po 300 gramów, bo takie najłatwiej jest dostać w sklepie. Czasami możemy znaleźć na tygodniach tematycznych w popularnych sieciówkach.
Ciasto filo o wadze 500 albo 450 gramów. I to ciasto najbardziej nadaje się na baklawę, bo ono jest nieco cieńsze. Tutaj to najpopularniejsze, takie pakowane po 300 gramów. Ono jest grubsze i trudniej się zwija, no ale cóż, jak nie mamy innego, to takie też będzie dobre. 600 gramów wystarcza na blachę długości 42 cm, taką prostokątną, czyli nie taką klasyczną, dużą, jaka jest w piekarniku domowym, ale taką odrobinę węższą. Ja takiej średniej blaszki nie mam, dlatego użyłam dwóch mniejszych. Na 600 gramów ciasta będziemy potrzebowali około 250 gram masła albo margaryny i 500-600 gramów orzechów mielonych. Mogą to być pistacje mielone, niesolone albo orzechy włoskie. Jeżeli nie mamy takiej ilości orzechów albo po prostu chcemy oszczędzić, to dodajemy tych orzechów mniej, baklawa nadal będzie smaczna. Próbowałam kiedyś też robić baklawę na oleju kokosowym i ona też była w porządku. Tak naprawdę takie tańsze wersje baklawy w Turcji wcale nie używają masła. Jak już mamy przygotowane mielone orzechy i rozpuszczone masło albo margarynę, to zabieramy się za zwijanie baklawy. Robimy to w ten sposób, że bierzemy jeden płat ciasta, skrapiamy go porządnie rozpuszczonym tłuszczem, posypujemy orzechami i wtedy zwijamy wokół osi na jakimś cienkim, długim patyku. Ja mam tutaj akurat drewnianą łyżkę, która jest wystarczająca do tej pracy. Kiedyś natomiast takiej długiej łyżki nie miałam i wtedy używałam krótszej i żeby dało się baklawę na nią nawinąć, a później zmarszczyć, to potrzebowałam te płaty ciasta przekroić na pół. Miałam dużo więcej pracy, ale udało się zrobić z takim sprzętem, jaki akurat był w domu. Przygotowany rulon kładziemy na posmarowaną tłuszczem blaszkę i możemy się zabierać za przygotowanie kolejnego płata ciasta. Ważne jest, żeby nie sypać orzechów na cały płat, ale raczej w środku. Po pierwsze, nie ubrudzi nam się przy tym łyżka, ponadto orzechy nie będą się wysypywać i też jak zwiniemy rulon, to nie będą nam na zewnątrz dziurawić ciasta i nie będą się palić, bo przy pieczeniu, gdyby orzechy wyszły na samą górę, to to ciasto będzie miało też nieładny kolor, no bo orzechy się przypalą. Jak widać, ja tutaj zawijam najpierw kawałek ciasta z samego początku i kładę łyżkę na czystym, nieposmarowanym tłuszczem i nieposypanym orzechami kawałku. Kolejna ważna rada, kiedy nawijamy płat ciasta filo na łyżkę, to pilnujemy, żeby nie zwijać go zbyt ciasno, dlatego że później ciężko nam będzie je zmarszczyć. Gdy będzie nawinięte zbyt ciasno, to będzie się też łamać, rozwalać, orzechy będą wypadać. To ciasto filo w opakowaniach 300-gramowych, ono już samo z siebie jest dość twarde i utrudnia nam to pracę przy marszczeniu, ale jak widać jest to wykonalne. Gdyby coś nam się tam połamało, pokruszyło, to nic, no i tak się upiecze, nie robimy tego na pokaz. Nie należy wyrzucać, po prostu kładziemy na blachę tak jak mamy. To i tak zachowa kształt. Nie należy się tym przejmować. Rulony łatwiej się też zwija, jeżeli orzechy są mielone albo siekane bardzo drobno. Jeżeli będą miały większe kawałki, to będą nam to ciasto rozrywać podczas marszczenia. Łatwiej nawija się ciasto na łyżkę, jeżeli robimy to w tym samym kierunku, jak oryginalnie ciasto było zawinięte. Gdybyśmy jednak nie mieli długiego patyka, czy też długiej łyżki, to wtedy trzeba ciasto przekroić na pół, no i już nie nawiniemy w tym samym kierunku, tylko trzeba będzie to zrobić w poprzek. Ale z racji tego, że te kawałki będą wtedy krótsze, to też łatwiej nam będzie ciasto zmarszczyć. Każdy kawałek ciasta przygotowujemy w ten sam sposób. Płat najpierw smarujemy roztopionym tłuszczem, później w samym środku posypujemy orzechami. Jeden z boków zawijamy do środka, na tym czystym kawałku położymy łyżkę. Później płat nawijamy wokół osi łyżki, marszczymy i przekładamy na blachę.
Rulony mogą być ułożone obok siebie ciasno, można je nawet jeszcze dodatkowo docisnąć i wtedy będą wyższe, a mogą mieć też pomiędzy sobą odstępy. Ja na tą tutaj blaszkę przy rulonach ciasno ułożonych zużyłam około półtorej opakowania ciasta plus jakieś 400 gram siekanych orzechów włoskich. Zostały mi jeszcze 4 wolne płaty, wzięłam więc małą kwadratową blaszkę i zużyłam dodatkowo około 150 gramów mielonych pistacji. Zawijanie baklawy przy wersji pistacjowej przebiega dokładnie w ten sam sposób jak przy baklawie z orzechami włoskimi. Zwijanie każdego płatu baklawy osobno w taki rulon wymaga pracy i można się w tym momencie zastanowić, czy warto się tak męczyć i robić taką wersję baklawy, bo przecież taka najpopularniejsza to jest zwykła składana warstwowa. Z mojego doświadczenia wynika, że dużo łatwiej jest porządnie upiec taką baklawę w rulonikach, dlatego że w środku jest powietrze, wolna przestrzeń i ona się później nie robi zakalcowata, czyli my mamy stuprocentową pewność, że ona się na pewno zawsze upiecze. Co najwyżej możemy ją spalić, jeżeli za długo potrwa pieczenie, ale na pewno nigdy nie będzie zakalcem. Kiedy wszystkie ruloniki są już zwinięte i ułożone na blaszce albo blaszkach, to kroimy baklawę na pożądane kawałki. Mogą być mniejsze, mogą być większe. Jeżeli jest to nasze pierwsze podejście do przygotowywania tego typu baklawy i wiemy, że ta praca będzie szła raczej wolno, to warto sobie przygotować wilgotną ściereczkę do przykrycia już zwiniętych rulonów, żeby one nie wysychały. Ciasto jest bardzo cieniutkie i łatwo może się zrobić twarde. Pokrojone ciasto smarujemy pozostałym tłuszczem. Jeżeli by się tak zdarzyło, że nic nam nie zostało, bo wszystko zostało zużyte do rulonów, to wtedy trzeba sobie rozpuścić odrobinę więcej, tak około 50 gram. Wtedy tym rozpuszczonym tłuszczem dokładnie smarujemy każdy kawałek i wlewamy jeszcze troszkę pomiędzy rulony. Ten tłuszcz jest ważny, żeby baklawa ładnie się zrumieniła, a nie spaliła.
Jak widać, na tej mniejszej blaszce zostało mi trochę pustego miejsca, więc poprzesuwam sobie rolki, tak żeby zajęły całą foremkę. Gotową, nasmarowaną tłuszczem, pokrojoną baklawę wkładamy do piekarnika. I teraz uwaga, ważne, on ma być wcześniej nagrzany do około 170 stopni. Jeżeli włożymy do zimnego, to wszystko nam się spali. Dlatego wcześniej nagrzewamy go i wkładamy zawsze do gorącego piekarnika. Możemy go włożyć na środkową półkę i piec około 40, może 50 minut. Zależy od tego, jak bardzo rumianą baklawę chcemy otrzymać. Ja wolę dopiec bardziej, choć raczej nie powinno się tak robić. Nie jest to najlepsza wersja, ale to mi daje pewność, że na pewno nie będę miała zakalca. Jeżeli piekarnik dobrze nam nie dopieka, no to można połowę czasu piec bliżej dolnej grzałki i połowę czasu bliżej górnej grzałki. Świeżo wyciągniętą z piekarnika baklawę zalewamy wcześniej przygotowanym syropem cukrowym. Jak widać, on ma tutaj delikatnie gęstawą konsystencję, właśnie taki ma być. Staramy się, aby ten syrop wlać w każdą możliwą dziurkę. Szczególnie warto polać te miejsca najbardziej wysuszone. On naprawdę musi przykryć całą baklawę. Może się wydawać, że jest go za dużo, że ta baklawa w nim pływa i co to będzie, ale syrop zostanie wchłonięty i jak baklawa ostyknie, to nie będzie już po nim znaku. Baklawę zalaną syropem cukrowym odstawiamy do ostygnięcia i do wchłonięcia syropu co najmniej na kilka godzin, a najlepiej na całą noc. Po wystygnięciu i po wchłonięciu syropu możemy baklawę ponownie pokroić. Robimy to dokładnie w tych samych miejscach jak przed pieczeniem. Po prostu trzeba poprawić, dlatego że przy pieczeniu kawałki się znowu posklejały, a my nie chcemy, żeby się rozwalały w momencie serwowania. Baklawę serwujemy koniecznie w towarzystwie mocnej, czarnej herbaty. Można też na talerzyku położyć gałkę lodów waniliowych albo śmietankowych, ewentualnie serek mascarpone. W Turcji używa się do tego kajmaku, ale smak będzie podobny. Nasza baklawa gotowa. Smacznego!